Wiele argumentów przemawia za tym, aby oddać się jednej wybranej dyscyplinie sportu, która będzie naszym konikiem. Czy jednak jest to dobry wybór? Czy ma to sens? Czy rzeczywiście warto to zrobić i skupić się na jednej wybranej tylko naszej ulubionej dyscyplinie? O tym ostatnio rozmawiałem na temat argumentów, które przemawiają za tym, aby tak się zachować. Natomiast w tym odcinku poruszę wszelkie argumenty przeciwko temu podejściu i dlaczego nie warto skupiać się tylko na jednej dyscyplinie. Dlatego posłuchaj tego odcinka. Siła Zdrowia to podcast, w którym rozmawiam na temat sprawdzonych przeze mnie sposobów na poprawę zdrowia, mądry i efektywny trening, konkretne i trwałe zmiany w stylu życia, Twojego nastawienia i sposobu myślenia. Zapraszam do kolejnego odcinka. Łukasz Dmytrowski.
Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a
Witam serdecznie, jak zwykle Łukasz z tej strony po raz kolejny. Pogoda jaka jest, każdy widzi, zimowa pora. Być może słuchasz tego w lecie, więc może i słoneczko za oknem, ale bez względu na pogodę nadaję tutaj dla Ciebie specjalnie po to, aby porozmawiać na temat kilku argumentów, które będą dzisiaj w przeciwną stronę niż te w poprzednim odcinku. Jeżeli nie słuchałeś jeszcze poprzedniego odcinka, to warto sobie do niego wrócić, ponieważ będzie to taka fajna część dopełniająca. Natomiast o czym rozmowa miała miejsce? Przede wszystkim rozmawialiśmy o tym, co przeważa za tym, aby skupić się właśnie na jakimś sporcie wybranym czy jakiejś dyscyplinie, po to, aby przede wszystkim mieć możliwość bardziej się poświęcić, żeby uzyskać lepsze wyniki, większą satysfakcję, mniejsze ryzyko też jakiegoś popełniania błędów, utrwalenia złej techniki, no i bardziej, bardziej się w to po prostu zaangażować. To wszystko, dlaczego tak jest i co o tym wszystkim myślę, oczywiście w poprzednim odcinku, więc jeśli chcesz, to wróć sobie teraz do niego. Natomiast dzisiaj porozmawiamy o tym wszystkim, co przemawia za tym, aby tego nie robić. Aby nie skupiać się tylko i wyłącznie ślepo na jednej wybranej, konkretnej dyscyplinie. I co może się stać, jeżeli tak zrobisz? Oczywiście, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nikogo nie zniechęcam do tego, aby robić tak czy inaczej. Moja idea jest taka, aby przedstawić te argumenty, aby każdy mógł sobie świadomie wybrać to, co będzie sprawiało, że po prostu zrobi ten krok bardziej świadomie, będzie to wybór bardziej przemyślany i nie będzie później żałować tego, ponieważ wiele osób rozpoczynających swoją przygodę z różnego rodzaju sportami często wykonuje to, można powiedzieć, całkowicie przypadkowo. Nie jest to jakiś przemyślany wybór, nie jest to coś, co w ogóle jest rzeczą, która będzie przez nich niejako celowo zrobiona, Dlatego w tym odcinku chciałbym uzupełnić to, czego nie powiedziałem w ostatnim odcinku i tak, aby każdy mógł bardzo świadomie i z pełną, że tak powiem, może no pełną stuprocentową pewnością, to nigdy tego się nie da osiągnąć, bo każdy z nas jest inny, każdy z nas czego innego oczekuje, co innego chce tak naprawdę, ale w pewnym sensie z taką prawie pełną, można powiedzieć, i dużo bardziej krystaliczną pewnością wybrać to, co będzie chciał zrobić i wypróbować to podejście, które bardziej będzie pasowało do niego. Tak więc zaczynamy w takim razie argumenty przeciwko temu, co mogłoby sprawić, żeby właśnie nie poświęcać się tej jednej dyscyplinie. I pierwszym z takich argumentów według mnie jest przede wszystkim pominięcie ważnych aspektów sprawności, które mogą wykraczać poza rejon naszej specjalizacji. Co tutaj mam na myśli? No jeżeli się skupimy wyłącznie na bieganiu i będziemy osobą, która tak naprawdę chce się temu oddać, bez względu na to, czy to będzie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nasze hobby typowo, czy jakaś taka bardziej ambitna działalność, nazwijmy to, czyli branie udziału w jakichś zawodach, czy być może nawet i otarcie się o jakieś tam zawodowstwo. Oczywiście świadomie pomijam tutaj uroki sportu zawodowego, ponieważ nie na ten temat jest mój podcast. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nie zajmuję się sportem zawodowym, podchodzę tutaj na zasadzie typowo amatorskiej do tego, co robię i co robicie wy, czyli moi przede wszystkim słuchacze. I takie ryzyko, który, o którym mówię, czyli to pominięcie tych ważnych aspektów sprawności, występuje bardzo często, gdy ktoś zauroczy się, zakocha w jakiejś dyscyplinie i bez żadnego takiego, podejrzewam, głębszego przeanalizowania tego, dlaczego akurat padło na tę dyscyplinę, choć może nawet i po przeanalizowaniu też to nastąpić, zaczyna się walka o wyniki, o ilość treningów, o czas spędzony na tych treningach, o właśnie to zaangażowanie, które można powiedzieć było w poprzednim odcinku tym argumentem za tym, że przemawiało ono na korzyść tego specjalizowania się, poświęcania się jednej dyscyplinie sportu. Natomiast właśnie w tym momencie będę częściowo chociażby potencjalnie zaprzeczać, może i samemu sobie, natomiast nie uważam, żeby tak było. Uważam, że może być tutaj właśnie element nadmiernej specjalizacji w przypadku niektórych osób problemem. Dlaczego? No bo jeśli skupimy się właśnie na przykład, uczepmy się tego biegania, które często lubię podejmować jako taki przykład, to zaniedbamy różne inne aspekty naszej sprawności, takie jak chociażby, można powiedzieć, rozciąganie, które jest grzechem bardzo wielu biegaczy, którzy oddają się namiętnie, można powiedzieć, bieganiu. I to bieganie jest ich źródłem największej przyjemności. I oczywiście jestem w stanie to zrozumieć. Sam lubię biegać po górach. Natomiast do tego, aby biegać, trzeba się bardzo dobrze przygotować. Bieganie jest jednym z takich, no można powiedzieć, jednym z najbardziej wymagających sportów. Nie mówię już tutaj o jakichś takich bardzo technicznych sportach, ale Tak naprawdę wydaje się ono bardzo proste, no bo cóż, zakładasz buty i pędzisz przed siebie. Tak na dobrą sprawę można byłoby powiedzieć, że ojej, co tu skomplikowanego. Z drugiej strony jednak jest to naprawdę złożony ruch i ta powtarzalność, ilość powtórzeń tych kroków jest naprawdę bardzo długa, szczególnie w przypadku osób, które będą biegały dłuższe dystanse. A najczęściej tak się to właśnie odbywa, bo mało kto traktuje bieganie jako sprinty, jako jakieś krótkie dystanse, czy nawet średnie czterysta osiemset metrów. To już zostawiamy ludziom, którzy się właśnie bardzo mocno specjalizują, sportowcom, najczęściej jakimś osobom, które są, no, biorą udział w rywalizacjach. Natomiast my, tacy ludzie, którzy robią to dla czystej przyjemności, najczęściej oddajemy się przynajmniej kilkukilometrowym przebieżkom. Często to bywa takie dość ciekawe, jak progresują ludzie i rozszerzają te swoje dystanse, powiększają je. Natomiast zapominają o tym, żeby przygotować się zarówno siłowo, zarówno jakoś tak bardziej gimnastycznie i właśnie pod kątem tego rozciągania, pod kątem naszej elastyczności naszych stawów. Nie chodzi już nawet tylko i wyłącznie o to, żeby te mięśnie wróciły do swojej właściwej formy po takim bieganiu, czyli można powiedzieć, żeby odpocząć, ale też właśnie porozluźniać je, pomasować, porolować. Oczywiście nie chcę tutaj uogólniać i nie powiem, że wszyscy tak robią, ale jednak ryzyko tego typu podejścia rośnie wraz z tym naszym specjalizowaniem się. Chociaż z drugiej strony bywają i osoby, które po pewnym czasie nagle tak jakby olśniewa je, że przecież aby uzyskać lepsze wyniki, warto byłoby zadbać o te pozostałe elementy, więc nie mogę tutaj jednoznacznie powiedzieć, aby to był argument przeciw, jeśli taka osoba w porę się opamięta i nie będzie koncentrować się tylko i wyłącznie na zwiększaniu swojego dystansu biegowego, czyli rozszerzaniu tego swojego hobby, którym stanie się właśnie na przykład bieganie. Podobnie może być w przypadku innych dyscyplin, nie żebym był jakimś przeciwnikiem biegania, tak jak powiedziałem, sam lubię. Może tak się zdarzyć w przypadku chociażby treningu ciężarowego. U takich amatorów kulturystyki, którzy zbyt przesadnie skupią się na budowaniu mięśni, które będą oczywiście fajnie wyglądać, ale mogą być w pewnym sensie dużym ciężarem, obciążeniem dla organizmu, który na przykład nie zostanie dostosowany pod kątem wymagań sercowo-naczyniowych i wówczas taka osoba, chcąc pójść na przykład właśnie pobiegać, będzie miała dużo większy problem niż gdyby zadbała o to równomiernie, aplikując sobie taki trening bardziej zróżnicowany. Podobnie w przypadku pływania. Pływacy dużo pływając bardzo dobrze rozwiną swoją kondycję, rozwiną swoją wytrzymałość, natomiast może im zabraknąć takiej siły, prostej, żywej mocy takiej, która będzie wyrobiona w przypadku treningu siłowego. I można byłoby tak wymieniać tych przykładów prawdopodobnie jeszcze dziesiątki czy setki, natomiast nie o to chodzi. Chodzi o sam fakt, co może się wydarzyć, jeśli zbyt przesadnie pójdziemy w stronę jednego sportu. I tak jak powiedziałem, nie jestem tu za tym, żeby kogokolwiek zniechęcać do tego, żeby to robić, tyle żeby mieć świadomość, jakie to niesie za sobą ryzyko.
Ryzykiem jest kolejnym tutaj i argumentem moim następnym za tym, aby nie koncentrować się tylko i wyłącznie wokoło jednej, jedynej naszej dyscypliny, takie ryzyko urazów związanych wielokrotnie z przeciążeniem jakiejś konkretnej części ciała. Sam zauważam, że gdy na przykład jeżdżąc na snowboardzie odczuwam dużo bardziej jedną stronę swojego ciała, przednią, tą, którą nogę stawiam z przodu. Być może robię coś źle, być może nie jestem na tyle zaawansowany w tym wszystkim, to już pomijam, ale gdybym chciał oddać się jeszcze większej ilości czasu poświęcić na to, to prawdopodobnie samo jeżdżenie na desce prowadziłoby prawdopodobnie do jakiejś kontuzji, do jakiegoś przeciążenia, więc należałoby to przede wszystkim wyprostować, czyli może i rzeczywiście chwilkę się na tym skupić, na tym snowboardzie, poprawić tą technikę, ale z drugiej strony jest to taki sport bardziej przeciążający jedną stronę ciała, podobnie jak na przykład tenis, który również ma prawo prowadzić do jakichś zaburzeń, do jakichś kontuzji jednej z dwóch stron, której bardziej używamy. W przypadku tenisistów będzie to zwykle łokieć tej ręki, którą używają, czy to bark, czy nawet i biodro, kolano i tak dalej. No więc jakby to ryzyko zwykle rośnie, gdy skupiamy się wokoło tylko jednej dyscypliny i zapominamy o takim ogólnym przygotowaniu motorycznym. Natomiast kolejną rzeczą, którą będziemy robić sobie tutaj, jako taką potencjalną krzywdę, która może wystąpić w przypadku sytuacji, jeżeli oddamy się tylko i wyłącznie jednej dyscyplinie, może być także utrata radości z wykonywania danej dyscypliny. Niestety bywa tak, że początkowe takie zauroczenie, takie hobby, taka jakaś nasza miłość do tego sportu z czasem będzie bledła przez to, że będziemy coraz mniejszą radość odczuwali, coraz większe takie zobowiązanie się siebie samego do tego, aby poprawiać te nasze wyniki, aby dalej kontynuować, bo jeśli dokładnie nie przemyśleliśmy, dlaczego akurat ta dyscyplina i być może zbyt mocno poszliśmy w kierunku jakiejś jednej gałęzi, jakiejś jednej konkretnej właśnie dyscypliny, to możemy ją po pewnym czasie niestety traktować jak taki obowiązek smutny, przykry. Być może jeszcze gdzieś tam odczuwamy jakieś pokłady radości z tego i właśnie to jest powodem, dla którego kontynuujemy cały czas. Natomiast niestety może być to właśnie coś takiego, co przerodzi się w taki nasz smutny obowiązek, który oczywiście rozumiemy, że jasne, prowadzi to do lepszego zdrowia, do lepszej sprawności, natomiast poświęcamy zbyt wiele czasu, mamy zbyt wąskie spojrzenie na ten jeden element, obszar tej sprawności i być może nie widzimy tych potencjalnych naszych zbawicieli, których moglibyśmy zaangażować, czyli innych dyscyplin do tego, aby ta nasza sprawność na nowo rozkwitła i zaczęła dużo lepiej funkcjonować. Tak więc jest to kolejny argument przeciwko temu, aby się specjalizować w tym, co wybierzemy sobie jako ten swój argument, jako ten swój sport.
Kolejną rzeczą, która może się stać, która niekoniecznie jest potencjalnie dobra dla nas, to może być właśnie to takie zbytnie nastawienie się na wynik. Zamiast poprawiania sprawności będziemy dążyli do tego, aby cały czas śrubować te nasze rezultaty. I oczywiście dla wielu amatorów jest to jakiś punkt honoru, nie mówię, że to coś bardzo złego, natomiast czasami zdarza się, że zbyt mocno fiksujemy się, szczególnie w naszej głowie, na tych wynikach. I o ile na początku naszej drogi, nawet przez kilka lat, jesteśmy w stanie cały czas poprawiać te wyniki, to w pewnym momencie, jeśli nie zadbamy o rozszerzenie tego wachlarza, tego repertuaru naszej sprawności poprzez wykorzystanie innych dyscyplin, wykorzystanie innych ćwiczeń, wówczas nasz progres zacznie spowalniać, a wręcz może przyjąć trajektorię w dół, czyli spadkową. No i jest to zupełnie naturalne dla osób, które już siedzą troszeczkę dłużej w różnego rodzaju sportach i dyscyplinach i wiedzą doskonale, że należy różnorodność zastosować, poznawać nowe ćwiczenia, żeby nie tylko czerpać z tego więcej radości, ale przede wszystkim, żeby dać nowe bodźce naszemu organizmowi. To jest kluczowe do tego, aby zacząć odnosić kolejne sukcesy i poprawiać kolejne wyniki na przestrzeni kolejnych lat. Więc jest to pewne ryzyko, jeśli się skupimy na jednej dyscyplinie, że zaniedbamy te pozostałe aspekty, no i wówczas nie tylko właśnie zmniejszy się nasza radość, ale i również razem z nią może niestety spaść nasza sprawność. Kolejnym i ostatnim już w tym przypadku argumentem przeciwko temu, żeby się poświęcać jednej dyscyplinie sportu, jest takie zamknięcie się w jednym systemie, powtarzanie w kółko tego samego, ćwiczenie, jakieś kopanie, w kółko robienie tego samego i być może łączy się to, wiąże z tymi poprzednimi argumentami w jakimś pewnym stopniu, natomiast tak jak powiedziałem, będzie to zamknięty świat, w którym nie będziemy poznawać nowych, potencjalnie korzystnych dla nas innych dyscyplin, które być może pojawią się. I uważając, że tylko jeden jest jedna droga do sukcesu, możemy niepotrzebnie zamykać sobie tutaj różne możliwości, które przecież istnieją, pojawiają się, świat treningu, świat sprawności i zdrowia cały czas się rozwija i wraz z nim również my powinniśmy się rozwijać. Tak więc myślę, że nie powinniśmy się zamykać na te opcje. I to tyle na dzisiaj. Podsumowując, zachęcam oczywiście do dodania podcastu do swoich ulubionych, a tymczasem żegnamy się i widzimy się już w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć! Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Po więcej zapraszam na stronę siła zdrowia kropka com. Do usłyszenia!
Back to when we felt like this was forever. Can I take you there?